Siemano wszystkim, z tej strony Buma, razem z Marcinem.
Cześć, witam.
No i co? Zaczynamy serię z nowej gry No Man's Sky. Zobaczymy, co to będzie.
Rozpoczęto inicjalizację kombinezonu systemu Atlas.
Ja w to nigdy nie grałem, także...
Ja też nie grałem.
No, Marcin też nie grał.
Systemy podtrzymania życia włączone.
Nawet nie wiem, co to jest za gra, więc...
No, gdzieś tam lądujemy w kosmosie i ogólnie można
System tarczy kinetycznej działa.
wszechświat cały zwiedzać, z tego co wiem. Ale co i jak, no to się okaże. Ja tylko włączyłem i pobiegałem trochę po tej planecie. Tak pobiegałem,
Idę sprawdzić.
Napęd plecaka odrzutowego działa.
że nagle mi pokazało 10 godzin drogi do punktu, do którego mam dojść.
Multinarzędzie z modułem lasera wydobywczego działa.
Ue. Ale to pobiegał.
To, no, wszedłem gdzieś do jaskini, wiesz?
Sekwencja inicjalizacji użytkownika zakończona.
O. No i do... O kurcze, ale mamy hełmofon. Łopanie, dobra, szukamy coś. Niebezpiecznie niska temperatura. Dobra. Komunikat egzokombinezonu, skanowanie, stan niebezpieczny, ochrona przed zagrożeniem na wyczerpaniu, zalecany skanuj. Wykonaj skanowanie, by znaleźć sód C. Skaner krytycznie uszkodzony. Skaner jest osobistym urządzeniem radarowym działającym na powierzchni, wysyła wysokoenergetyczny impuls, który odkrywa w okolicy zasoby. Dobra, pył. Zbierz pył w celu... No jak mam ten pył zebrać? Jak ja nie mam tego? No kontynuuj. Dobra, gdzie jest ten? No nie mogę skanować. Skoncentrowany węgiel. To węgla nie. Pył chcemy. Biegnij szybciej, shiftem, dobra. Co się z tego dostaje? Dobra. Pył. Nie dowbor, kurde. Zaraz będzie lipa. Z tego się dostaje, z kamieni. Dobra. Panie, jaka giwera jak w Terminatorze. <laughs> No. Napierdziela. Dawaj te kamyki. Ale tu tego jest.
Dobra, mamy to. Napraw uszkodzenie skanera. Dobra, jak to? Tabem. Dobra. Cyk. I wróć. Naprawiony, tak? Skanuj C. O! Wszystkie te widać. Pierwiastki jakie są. Sód jest nam potrzebny, czyli tam. Ile tam jest do celu? 68 jednostek. Dobra, biegniemy. Jest kurczę nam zimno. O. O! E. Dobra. Mamy. Doładuj ochronę przed zagrożeniem. Mamy na wyczerpaniu, panie. Zaraz. Kontynuuj. X. Tak, używając sodu, doładuj przez X. I co teraz? Wybór. To. Sód.
Technologia naładowana.
No i... O, co to jest za jakaś ta chmura? Wykryto automatyczny sygnał SOS. Zbadaj. Kurde, tam jest. Dotrzyj do źródła oznaczonego sygnału. No dobra. I jak ci się to podoba?
Fajna gierka, fajna, podoba mi się.
No według mnie spoko wygląda i wiesz co jest najlepsze? Że ona w ogóle nie ma dużych wymagań.
Co jest? O, a jaki koszt tej gierki?
Na Steamie, wyobraź sobie, na Steamie, ogólnie wszyscy, kosztuje 60 euro chyba.
No. Jo pierdolę.
A wyobraź sobie, że ja kupiłem klucz do Steama za 2 dychy.
O, jakiego farta miałeś.
Nie, no normalnie na necie można kupić za 25 euro. Klucze do Steama. No panie.
No, ale ty masz przeliczenie na polskie, nie? Bo to na niemieckie. Tak.
No ale no to w Polsce też kupisz na Enebie i na G2A, czy jak to się tam nazywa, no.
No. No G2, nie?
No to są klucze po 2 dychy do Steama, globale, nie globale, Europa i tak dalej. A ten. A na Steamie, kurde, 6 dych. Ile to jest ode mnie? 356 jedno. O, jest jakiś myszojesz, kurwa.
Zabiłem go. Kocia wątroba. Mordyt jakiś. Tam się coś rusza. Widziałeś? Ty!
Widziałem, widziałem.
To jest kurde chodząca kupa.
<laughs>
Co? Pa, tego tam jest. Pa jak skaczą. Tego tam jest więcej. Chodzące kupy. Nie? Takie pozawijane. Jak takie penisy trochę.
No. <laughs>
<laughs> Patrz jak się kurde i kraby jakieś. Grzyby na nogach. Zabiłem gnoja. Dobra, idziemy do tego, bo jak ostatnio włączyłem ten pierwszy raz, to było coś takiego, że biegłem do tego punktu i też tak w chuja grałem i ten. I przyszła burza i zaczęło tą radiacją tak naparzać. O! O, dinozaury. Masz, dziadu. O, niech ginie. O, wszyscy uciekają. Uciekajcie. Jest samolot, panie. I się pali. <laughs> O kurwa, co tu jest? Poka mnie to. Wszystko chcę. Skanuj mnie to. E, szukaj. Sód. Sód. Co tu jest? Złom. Góra rdzy. Na statek to załaduj. Dobrze. Dobrze. Ja nie mam jakiegoś DLC, bo ja nie mogę takich tych beczek otwierać, wiesz? Patrz. Jakiś alt pass czy coś jest wymagane. Cholera wie. To chciałem. Nie chcę tamtego. Dobra, nieważne. Co to jest? Songo przyleciał w tym na ziemi. Statek opróżniony, powód interwencja strażników, celowe przeniesienie, analiza. Wygenerowano świeżą iterację, przygotowano ograniczenie anomalii. Nadawanie sygnału, dawaj, otrzymano wiadomość. Wykryto anomalię podróżnika. Anomalia zgodna, pozycja zarejestrowana, inicjacja skanu integralności systemu. No i co? No i co? I to tyle? I co to mnie to daje? Wejdź na pokład. Jak się E, dobra. O, Lamborghini. Online. Połączenie z Atlasem. To chyba Renault jest nieregularne. Silniki startowe offline. Silnik pulsat offline. No.
Wyposażenia grozi niebezpieczeństwo, nie pamiętam swojego przybycia tutaj, brak mi... Ale przynajmniej statek chyba mnie rozpoznanie. Sterowanie reaguje na mój dotyk, albo przynajmniej na dotyk mojego egzokombinezonu. Jeszcze żyję, a ten statek jest moim biletem ku gwiazdom. Dobra. A nigdy nie robiłem tego... Co to się stało? Niedostępne. Zastępowanie danych. Egzokombinezon podłączony. Sugestia. Pilot powinien przeprowadzić konserwację. Naprawy systemu statku. Dobra. Protokół. Samo naprawy zainicjowane. No i co? A, silnik pulsacyjny. Blacha metalowa i łata hermetyczna jest wymagana. Dobra. Wysiadamy. Idziemy szukać. Zapisano punkt odtworzenia. Dobra, teraz tak. Napraw silniki statku. No, wymaga wytworzonych albo zebranych produktów. Dobra. Pozyskaj pył. Pył mam. Dobra, to dawaj. Jak to się naprawia?
Nie masz w ekwipunku młotka?
Tu. Czekaj. Wiesz co? Ja muszę cię dać głośniej. Weź coś powiedz.
Halo?
Kurde. Chyba głośniej się ciebie nie zrobi.
Może masz ściszonego ogólnie całego tego.
Właśnie mam ciebie najgłośniej jak się daje. Ściszę grę. Bo chyba gra jest za głośno. Ogólne. Dam na 40 i będzie gitara. Bo ja
No żebyś ty słyszał.
tak z tobą gadam, gadam.
Bo mnie prawie nie słychać, nie?
No i połowy się domyślam. <laughs> Kurwa. Dobra.
Kurwa, o.
Brak... Ty, wiesz co się stało?
Co?
Poproś o pomoc. <laughs> Ja po prostu słuchawki mam tak cicho. Na live'y.
No to wszystko jasne.
Dobra, napraw silniki pulsacyjne. Wyłazimy. Mechanizator, kurde, co nam trzeba? Znajdź skrzynię z ogniwem. Tu muszę iść.
Ty, powiem, że ta randka dzisiejsza to mi się bardzo podobała, wiesz o tym?
A byłeś na randce?
Nie byłem.
A nie byłeś.
Nie byłem.
A, czekaj. Zdobyto mapę planet, otwórz ekwipunek. No mam. Mapa planet. Wytycz trasę. Cyk. O!
Otrzymano dane nawigacyjne.
Ło.
Ło, panie.
Fory TRL.
A to tylko taki kawałeczek. Ło, gdzie aż tam mam iść?
Nie tak daleko, co ty gadasz?
To jest normalnie. Panie, gdzie my jesteśmy? Wiesz? Na penisowej planecie, patrz.
W dupie. Widzę.
Jak się wrednie patrzą. Ile mamy do celu?
Ej. Kij, że jest...
Blisko.
Kij, że jest minus 53 stopnie Celsjusza.
Tam mamy iść. 850.
No.
Minus 53 faktycznie. Trochę ciągnie po nogach.
No.
Dobra, ciśnie.
Trochę.
Trochę wieje, ale mam kalesony.
I ten <laughs> rakietę w dupie.
No i rakietę. Kurde, trzeba to naprawić. Jak to? Czekaj. To jakoś się robiło. A, X-em. Tak. Doładuj węgiel. No i naładowane, elegancko. Węgiel nam jest też potrzebny.
No ja, to jakoś musisz zasilać siebie, nie? Żeby dolecieć.
Tam są jakieś kwiaty. Co to jest? <gasps> Niebezpieczne.
A, no mucho ta, tak zwana muchołapka, czy jakoś tak to się nazywa.
Muchołapka.
No wiesz, ta roślina, co tam ta.
Nie rosiczka, kurde. Czy rosiczka? To się nazywa. Beczki! Z solą. A ja tego nie mogę otwierać, bo mnie trafi. O co tu kaman jest?
Może nie masz odpowiedniego poziomu, bo tam coś pisało, że nieodpowiedni coś tam. A potrzebujesz tego, żeby...
Biorę ten złom, otworzy się i co teraz?
I dupa. A, wymagam... Czekaj. Bo coś...
Zbliża się burza! Uciekamy! Kurde, znowu! Umrzemy!
Padniesz.
Umrzemy! Ja!
Minus 100, prawie 100 stopni, je tam kurwa, to jest.
Uciekamy! Nie ma jaskini! Ja pierdykam!
Nie umrzesz.
Biegiem! Co to biega tu? Idę wyżej, jest cieplej. <laughs> Im wyżej, tym...
Kutoła, to był kutołas, o.
To...
<laughs>
Łazokut to był. <laughs> Lecę. Dobra, już nie.
Bo chcę, bo żyć.
Ja, zaraz nie będę miał ochrony, nie będę miał ochrony. Za tą górą, to jest za tą górą na pewno. Pomrzemy. Szybciej.
Kipniesz na bank.
Szybciej. C, sód. Kurde, jak to się włącza? X-em. To ochrona. Gdzie jest ochrona? Tu, ładuj, sód. <gasps> Jak mało mam.
No.
Kurbao, szybciej.
O Jezu, to jeszcze dalej jest.
Ło, jeszcze tam jest góra. Lecimy, szybko. Biegiem. Zara umrzemy. Umrzemy. Szybko, dawaj ten sód. Dawaj ten sód. <gasps> Pomrzemy, pomrzemy. Szybko, X. Ładuj to. Cyk, jest. Biegniemy.
Dobra, jest trochę.
Biegniemy. Szybko.
Już niedaleko.
No, już jest blisko. Gdzie tu się można schować? Tutaj, barak. Gdzie się wchodzi? Nie tędy, kurde. Szybko. Właź, właź, dawaj. Szybko, dobra.
O,
O.
ale ekran masz zamrożony.
O panie.
Człowieku.
Co tu jest? Można tu kierować? Już po burzy.
To jasne.
No nie gadaj.
Nie, to tak wygląda, jakby było po burzy, ale nie jest.
Dobra, co to jest?
Nie wiem, twoja postać zasłania.
Uzyskiwanie dostępu do archiwum. 6 dzienników z 7 uszkodzonych. Nikt. Wykonuje to nagranie na wypadek. Pozostawiam po sobie w fabrykatorze, może się przydać.
KZZK TK.
To jest gz, gz. Wizjer uszkodzony. Gz. Nie mogę znaleźć statku. A ja mam statek, ciulu głupi. Heh. Dobra. Dało nam zaopatrzenie. No dobra, on nam to zostawił na wypadek, jakbyśmy tu jednak przyszli. Pokaż, jak jest na dworze. Widzisz, już nie ma burzy.
Aha.
Ja pierdzielę, jak była burza, to ja biegłem.
Sorry.
Co to jest? Lampa. Dobra, to niech se jest. Ja dziękuję.
O, tu jest druga część. Ciekawe, co tu będzie.
Czekaj, czekaj, co tu też? O, tu coś jest. Zaszyfrowane dane nawigacyjne. Bierzemy.
Można już usiąść, jak chcesz.
O, usiądź. Cyk. Poczytam gazetę. I co, nic? Jak mogę wstać? Nie mogę wstać. O, wstałem. Dobra. Bez paniki. Co tu jest? Pokaż mi tu. Pierwsza pomoc.
O.
To po co ja się leczyłem? Dobra, idziemy. Czekaj. Użyj F.
Maksymalne zdrowie.
Wizjer analityczny to urządzenie eksploracji planetarnej znajdujące i podświetlające pobliskie miejsca godne zwiedzenia. Flora, fauna, cenne dane komercyjne, minerały, zasoby. To wszystko wykrywa. Dobra, budujemy to. Rozpocznij naprawę. Tab. Wizjer. Wróć.
A musisz chyba mieć...
Czegoś na... Pozyskaj węgiel. Za mało mam.
O, masz na górce. Na górce masz węgiel chyba, po lewej stronie był.
Węgiel to jest O2, nie?
A skąd ja mam wiedzieć?
Nie, węgiel to jest, kurde, C. <laughs> Ja dziękuję. Co ja teraz powiedziałem w ogóle? Jaki kamlot? O, jakieś palce. Jest jaskinia, ale nie idę do jaskini.
Bo znowu cię wydupcy i 10 tysięcy kilometrów będziesz musiał.
Bo ostatnio jak wszedłem do jaskini, to się okazało, że zostało mi później 10 godzin do powrotu do statku. Gdzieś ze złej strony wyszedłem. Dobra.
No, a pewnie z drugiej strony mapy wyszedłeś i dlatego.
<gasps> O Jezu! O Jezu! Bije mnie to! Bije mnie to! <gasps> Ty dziadu! Jaka purchawa! Ożeż w mordę, jak mnie to zbiło. Chcemy ten. Nanorurki węglowe tworzymy.
No i teraz musisz stworzyć jeszcze raz ten. Dokończ instalację.
No i dobra, instalujemy to, cyk, mamy to. F.
Analizuj.
A, tak. Patrz. E, aby oznaczyć. Gdzie jest mój statek?
Twój statek był w lewą stronę gdzieś.
Tam jest rzucony ładunek.
Trochę, no tam chyba.
Pszenica.
Pszenica nawet nie.
Gdzie jest, kurde, mój statek? Słuchaj, tam gdzieś, nie?
A tam to... Nie! W lewo!
Jak nie tam?
No nie!
Tam?
Tam...
Znowu te...
Spojrzyj się na te magazyny dwa. No i za tymi magazynami w tamtą stronę było.
Ja tam, stamtąd przecież przyszedłem.
Tak, dokładnie.
Złoże, złoże, to gdzie jest mój statek?
Statku chyba ci nie pokazuje, bo tylko złoża pokazuje.
Tu jest!
A, no.
Dobra, mamy...
To trochę od dupy strony żeś poszedł.
No, to taka orientacja w terenie. Ja dziękuję.
Niezłą masz orientację geograficzną, ty.
Ja mam bardzo dobrą orientację.
W sumie ja mam nie lepiej.
Ja się elegancko orientuję, panie. Tak jak widziałeś teraz. Tu są grzyby, o. To sobie podjem.
Kurchawa.
Kurde, tu ta góra. Pójdziemy bokiem.
Byle czym, byle bokiem.
No, byle czym, byle bokiem. Dokładnie.
Nie marnuj węgla.
Gdzie my w ogóle idziemy? Tam.
No do statku chciałeś iść, nie?
Ja muszę też trochę... Chociaż przy statku jest dużo tego, nie?
No.
A jak przyjdzie burza, to będzie lipa. Idziemy. Kurczę. Ciekawe, czy jemu się ta kondycja robi lepsza, jak ja tak biegam, nie?
No. Tego to nie wiem.
Mogłoby.
Może... No.
Bo kurczę, jak on tak będzie cały czas powoli biegał, to to jest bez sensu. Znaczy powoli, krótko, nie?
No, o, już adrenalina spadła.
Oj! Kurde, przez tą burzę też się tak nadziało. Masakracja, ale tu są te góry. Rysy.
Ale te pęta są za...
<laughs> No, te pęta.
O Jezu. <laughs> Połamane te pęta.
<laughs> Stoją takie smutne głowy na dół.
O. I grzybki.
<laughs> I my tu...
A te dwa statki, co one tak latają w kółko?
To są gracze. Nie, czekaj.
A.
Nie, to nie są gracze. To są piraci chyba.
Dobra.
Energia podtrzymania życia
Zaraz kipniesz.
Mówisz? Co jest z tą kapsułą? Wyciągamy. Statek. A wtedy tego nie wziąłem.
Zobacz, ile ci życia zostało.
Dobra, zaraz będę się leczył. Czekaj, X-em. Tak. Naładuj. X. Naładuj. Naładuj.
Oj, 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 oj. Nie świeć mi na oczy. Smrodzi. O Jezus Maria.
Wszystko. Nie mam węgla. Kurbało.
Kurwa.
Co to daje? Tlen. To tam dupa.
Mnie rozwalił łaza, jak on chce do tego, do E39, do kompresora dołączyć turbo.
Co ty gadasz?
No.
O, mamy to.
Dzisiaj albo chyba wczoraj pokazywał, jak się robi wino do mojej roboty.
Czysty ferryt.
Jakbym nie wiedział, mój tata robi to od 30 lat.
Naładujemy sobie życia w statku. I dobra, i na tym zakończymy ten odcinek. Bo kurczę, ja nie wiem nawet, ile my nagrywamy. A już trochę pobiegałem, nie?
No.
No i tym pięknym... Nie mogę się obrócić.
Akcentem.
Pięknym widokiem na wzgórza.
Akcentem miało być.
<laughs> Pięknym akcentem. Z tym cudownym widokiem na te pęta wzgórza.
Tak. Brzydkie góry. No właśnie, a na te grzyby.
Na te smutne pęta.
<laughs> To pęta z grzybkami.
Na te smutne pęta. Zakończymy ten pierwszy odcinek. No i co? Piszcie, komentujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.